Słuchajcie, sezon przedświąteczny, adwent, palimy lampki, więc ja też sobie tak pomyślałam, że dzisiaj powiem Wam o takich logopedycznych czerwonych lampkach.
Dzieciakowo.
Trochę tak utarło się, że w ogóle logopeda, logopedka to taka pani od R. Taka w czerwonej pomadce, co przed lustrem macha językiem z dzieckiem, kiedy ono sepleni. No może ewentualnie taka pani, co dziecko rozgada, jak ono nie chce mówić. Może niektórzy powiedzą jeszcze, że to ta pani od wędzidełka, ale w sumie to już nie logopeda, tylko koniecznie neurologopeda. Po pierwsze, to chciałabym powiedzieć, że mężczyźni w tym zawodzie też się zdarzają. Serdecznie pozdrawiam mojego kolegę Piotra z ośrodka. A po drugie, to prawda jest taka, że logopedia znacznie wykracza poza to słynne R. Będziemy patrzeć szerzej niż tylko na wymowę, bo tak naprawdę pierwsze oddziaływania terapeutyczne będziemy zaczynać już u noworodków, a później u niemowlaków. I interweniować będziemy na przykład, kiedy będą pojawiać się problemy ze ssaniem u malucha. I tu przyczyny mogą okazać się rozmaite. Na przykład wspomniane już krótkie wędzidełko języka, ale nie tylko. Logopeda pomoże zdiagnozować przyczynę problemu i nierzadko oprócz odpowiednich stymulacji pokieruje do specjalisty, z którym konieczna będzie współpraca. Czasem będzie to fizjoterapeuta, czasem gastroenterolog, czasem najczęściej doradczyni laktacyjna albo laryngolog. Być może skończy się tak naprawdę na jednej wizycie, podczas której wdrożycie jakieś stymulacje lub zmienicie pozycję do karmienia. W tym wypadku zaleciłabym wybrać się do specjalisty, który zajmuje się wczesną interwencją logopedyczną. Do takiego logopedy możesz zgłosić się również, jeśli zauważysz u swojego malucha brak głużenia, gaworzenia, brak reakcji na dźwięki, kiedy po pierwszym roku życia nie rozwija się umiejętność rozumienia prostych poleceń, lub kiedy masz poczucie, że na przykład kontakt wzrokowy z twoim maluchem jest jakby taki za krótki, niewystarczający. Odsyłam też do odcinka Co z tą mową, bo tam wytłumaczyłam właśnie, jak rozwój mowy przebiega. I jeśli zauważysz jakieś nieprawidłowości pod tym względem, to zachęcałabym do konsultacji właśnie z specjalistą wczesnej interwencji.
Może on również pomóc w doborze smoczka uspokajacza, butelki, chociaż też daleka jestem od twierdzenia, że taka konsultacja jest niezbędna dla każdego dziecka i myślę, że też niedługo postaramy się nagrać o tym smoczku trochę więcej, żeby ta tajemna wiedza była dostępna dla każdego. To, co będzie alarmujące, bez względu na wiek, to otwarta buzia, oddech torem ustnym, język na dnie jamy ustnej lub między zębami. Tak naprawdę nie da się oddychać ustami i utrzymywać prawidłowej pozycji spoczynkowej języka, warg czy żuchwy, a te kluczowe będą nie tylko w rozwijaniu się prawidłowej wymowy u dziecka, ale też przy prawidłowym sposobie jedzenia, połykania. Dobry oddech potrzebny będzie też do prawidłowego funkcjonowania dziecka, bo gdy oddycha ono ustami, to częściej choruje, bo powietrze nie jest oczyszczone. Może mieć też problemy z koncentracją. Oddychanie torem ustnym to tak naprawdę temat rzeka, który też może jest do omówienia w innym odcinku. Na dziś proszę tylko, żebyś zapamiętał, że w tym przypadku potrzebna jest interwencja. To samo dotyczy języka w nieprawidłowej pozycji spoczynkowej. By sprawdzić tę pozycję, możesz w nocy delikatnie odwieść żuchwę dziecka palcem ku dołowi i zobaczyć, gdzie znajduje się język. Powinien być on przyklejony do podniebienia tak w 2/3 lub 3/4, a czubek języka znajdować się powinien za górnymi zębami. Z otwartą buzią, złą pozycją spoczynkową języka wiązać się będzie nierzadko nadmierne ślinienie się maluchów, które również powinno skłonić Cię do wizyty u logopedy. Logopeda pomoże też w problemach związanych z rozszerzaniem diety, gdy nie wszystko przebiega tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Kiedy dziecko się krztusi, kiedy przytrzymuje kawałki pokarmu w buzi, kiedy odrywa jedzenie zamiast je odgryzać takim ruchem właśnie rączki, kiedy pakuje jedzenie do buzi w zbyt dużych ilościach. W tym wszystkim może pomóc logopeda. No ale okej, co z tym R? No właśnie. Twoje dziecko nie musi wymawiać tej głoski tak naprawdę do 6 roku życia, ale ważne jest, co będzie mówić zamiast. Teoretycznie na początku może mówić zamiast rybka jybka, czyli zamienić ry na j. Ale już w 3. roku życia oczekiwałabym jednak lipki. Do 3. roku życia dziecko może też zmiękczać głoski syzy cydzy oraz szyży czy dży. Czyli mamy takie słynne sianki i ziabkę.
To jest okej i wiemy, że na syczące głoski dziecko ma czas do 4. roku życia, na szumiące do 5, ale jeśli widzimy język między zębami przy artykulacji tych głosek lub tak naprawdę jakichkolwiek innych w języku polskim, to wtedy nie czekamy, niezależnie od wieku dziecka. To samo dotyczy mówienia z takim dziwnym poszumem, jakby kaczola Donalda. To też nie jest prawidłowe na żadnym etapie. Dodatkowo nie chcemy zamiany głoski k na t, głoski g na d, czy odwrotnie. To znaczy, czas na konsultację, jeśli u 2-, 3-latka lub starszego dziecka zamiast słynnej kupy jest tupa lub zamiast słowa tata kaka. Alarmować będzie też mowa bezdźwięczna, czyli zamiana głosek dźwięcznych jak b, d na bezdźwięczne p, ty. Na przykład zamiast słowa buda będzie słowa puta, zamiast słowa wiatr będzie fiatr. Jeśli chodzi o taki sposób mówienia, to ostatnią rzeczą, na którą zwróciłabym uwagę, to taka przewlekła chrypka, lecz wtedy w pierwszej kolejności skontaktowałabym się jednak z foniatrą. Co jeszcze powinno niepokoić? Chrapanie, zgrzytanie zębów, taki ciężki, wysiłkowy oddech, mówienie z taką barwą, jakby dziecko miało cały czas zatkany nos, uciekająca na boki żuchwa, widoczne na twarzy asymetrie, czyli na przykład jak jeden kącik warg jest wyżej, drugi niżej, tak samo jedno oko wyżej, drugie niżej. To wszystko są takie przesłanki do konsultacji. I ja wiem, że trochę tego wszystkiego jest i w sumie nie bez powodu w większości przedszkoli mamy badania przesiewowe logopedyczne. Myślę też, że ważne jest to, żebyś ty jako rodzic, opiekun obserwował swoje dziecko, patrzył na to, jak dogaduje się z innymi osobami, szczególnie takimi, z którymi nie przebywa na co dzień, jak wtedy się dogaduje. Jeśli cokolwiek cię niepokoi, to lepiej ten niepokój rozwiać przez rozmowę ze specjalistą, czy to w ramach NFZ-u, poradni psychologiczno-pedagogicznej, czy w prywatnym gabinecie. Na koniec życzę wszystkim, by jednak te lampki paliły się tylko na choince, a komunikacja z dziećmi szła jak z płatka. Do usłyszenia.